W dzisiejszym odcinku polscy youtuberzy zareagują na mojego pierwszego Titanica. Jak oglądacie mój kanał, to zapewne wiecie, że jakiś czas temu oddałem Staszkowi, czyli najlepszemu traderowi w Polsce, moje pety. Dosłownie wszystkie pety. I odcinek z tego macie tutaj w karcie na górze. Tak czy jak, widzowie, po łącznie czternastu godzinach trade'ów non-stop, Staszek wytradował mi mojego pierwszego Titanica, który prezentuje się właśnie w taki sposób. A jeśli wy, widzowie, chcecie otrzymać ode mnie jakiegoś huge'a, to pamiętajcie, żeby zostawić oczywiście łapę w górę, subskrybujcie kanał koniecznie z dzwonkiem, napiszcie w komentarzu swój nick, no i przy okazji, widzowie, musicie zostawić lajka pod trybem Jumping Pet Simulator, czyli nasz autorski tryb, czyli grupy YoMao Games, którą początkowo założyłem z jedną osobą, rozrosło się to do takiego momentu, że jest nas w tym momencie sześć wspaniałych osób, cudownych, wspaniałych osób, w tym również youtuberów, którzy tam są, możecie kojarzyć, nie wiem, Zio, Czokleta, Mendiego, no w sumie to tyle, bo <laughs> tylu nas jest, jeśli chodzi o YouTube'a. Tak się jak, widzowie, no trzeba zostawić tam lajka i przy okazji odbierzcie sobie kody darmowe na darmowe rzeczy. Tymczasem, widzowie, nie przedłużamy i lecimy z reakcjami youtuberów. Ja jestem ciekawy, co oni powiedzą, bo oni się totalnie nic nie spodziewają, że ja mam tego huge'a, totalnie. Ja tak trzymałem, dosłownie buzię na kłódce, widzowie, trzymałem. No dosłownie nic nikomu nie powiedziałem. Dobrze, widzowie, słuchajcie, pierwszą osobą do tej eh, smutnej informacji jest Żanetka, która przed chwilą została wyciągnięta z najlepszego trybu Roblox, czyli Jumping Pet Simulator, widzowie. <laughs> Ej, no przyznaj, grałaś, grałaś.
Dokładnie tak, tak. No grałam, cały czas gram, no ja mam już najlepsze pety w grze, także koks.
Ogólnie jest taka sytuacja, że za mną stoją moje wszystkie huge pety.
Nie, co się stało?
Nie mam żadnych.
Ale nie, dałeś gdzieś do banku i ci ktoś wziął?
Zamieniłem na Titanica.
Ja! Nie wierzę, ale się...
Yeah.
Ja! No się serio wystraszyłam!
Dobrze. Let's go, let's go.
Ale słodki!
Masz, poskacz se na nim chwilę. A, bo jest locked, czekaj.
Odwdzięczyłeś się na mnie, bo ja też się raz sprankowałam.
No, ale ty gorzej zrobiłaś to, więc y, ja nie zatwierdzam tego. Właśnie, widzowie, bo ogólnie Żanetka wrzuciła jakiś czas temu odcinek, gdzie mnie sprankowała tak, że zawału dostałem prawie. Ten odcinek będziecie mieli w karcie na górze i na endscreenie, dlatego klikajcie tam albo oglądajcie film do końca i wam przypomnę o tym jeszcze. Dobra, trzymaj, masz, tutaj sobie możesz popatrzeć, poskakać na nim, no.
Ej, czy on jest wpisem jakiegoś partnera zagranicznego?
Tak, jest z podpisem jeszcze partnera jakiegoś zagranicznego, no.
Wow, dobra, już wchodzę. Siup, siema.
Nagle wszyscy lewitują, nie?
Ej, to jest piękne.
To jest naprawdę niesamowite. E, czyli co, podoba ci się, tak?
Podoba mi się. Tylko kupiłeś od jakiegoś znajomego, czy normalnie wyfarmiłeś?
Słuchaj, dałem Staszkowi moje wszystkie huge i Staszek mówi tak, ogarniemy to, stary.
O ja. Ej, jest, jest mega dobry.
No.
Jest bardzo piękny.
Jest bardzo piękny.
Ja wiedziałam, nie, na początku to było w ogóle sinusoida emocji zły, bo na początku sobie myślę, a pewnie coś fajnego, potem feedback mówi, słuchaj, straciłem pety, nie wiedziałam, co powiedzieć i okazało się, że to jest to.
<laughs> To jest powód. Ale i tak mi smutno, że zniknęła moja flopa i kapibara, bo miałem już. Ale no niestety, niestety, niestety. No jest jak jest. Tak czy jak, widzowie, no pamiętajcie o tym, żeby wbijać na kanał Shiianah Gry. W ogóle najszybciej rozwijający się kanał Roblox w Polsce pod względem subów, więc polecam serdecznie. I co? I lecimy do kolejnej osoby, chyba że chcesz coś jeszcze.
Ja chcę ci coś wysłać.
Co mi chcesz dać? O nie, no serio?
Tak.
Ojejku, Dziękuję.
Proszę, nie będziesz samotny. <chuckles>
Ja, dziękuję, kapibara. Akurat chciałem kapibarę.
Akurat no, tak właśnie coś kojarzyłam, że mam, musiałam się upewnić, ale mam.
Dziękuję ci bardzo, dziękuję ci bardzo. Więc widzowie, dwa huge pety, stonks, zobaczymy, ile jeszcze dzisiaj dostanę. Lecimy do następnej osoby, którą jest... W ten piątek zobaczycie coś, czego jeszcze nie widzieliście. Największa, najpotężniejsza, najbardziej solidna aktualizacja w Jumping Pet Simulator. Godzina osiemnasta zero zero piątek, nie może was zabraknąć. Nowe krainy, nowe pety, nowe mechaniki i przede wszystkim większy sens grania. Wszystko to, widzowie, uświadczycie, wpisując sobie Jumping Pet Simulator, odpalając gierkę. Przy okazji pamiętajcie, żeby dodać sobie ją do follow oraz do favorite. Dzięki temu będziecie ją widzieć cały czas i będziecie dostawać powiadomienia. Link znajdujecie w pierwszej linijce opisu i wbijajcie, bo będzie grubo. A o dwudziestej zero zero, no cóż, sami zobaczycie. Zegar tyka. Dirt, dzień dobry, witam cię pięknie.
Serwus, serwus widzowie.
Słuchaj stary, bo jest taka sprawa, co nie? Nie wiem, na ile ty tam śledzisz moje filmy ogólnie na Roblox, ale no powiem tak, widzisz coś za mną?
No, no, no. Y, widzę za tobą piękne budyneczki.
Co nie? A wiesz, co normalnie byś widział? Huge, no. To są wszystkie huge, które mam, czyli nie mam żadnych.
Czekaj, już myślałem, że masz sobie komputer mi się nie wczytuje.
Nie, nie, stary, nie mam żadnego huge'a już i...
A co się stało? Co się stało?
Stary, no nie uwierzysz mi, nie?
Wygadaj.
Może to głupie, nie? Co teraz powiem, ale oddałem wszystkie moje pety jednemu traderowi, co nie? I miał, i miał mi przetradować na Titanica.
No, no, no.
Zaufałem mu.
Oskamował cię.
No i stary wytradował mi! <laughs> I znowu...
Co to jest za pet potężny? Jakiś balonik?
Stary, patrz, jaki gigant potężny, czaisz?
Ale piękny.
Patrz. Podskacz se teraz, widzisz, stary? Mega, co nie? Słuchaj, to jest w ogóle pet, który jest warty trzy i pół tryliona. Czaisz? W ogóle to jest, no trzy i pół tryliona, stary.
Ile?
Jeszcze ma podpis jakiegoś zagranicznego, not, a, Notlemon. Ty, Notlemona ma jeszcze podpis. No i powiem ci, stary, że no takiego peta to chyba za półtorej klocka byś musiał wydać P L N-ów, albo tam dwa tysiące złotych chyba na takiego nawet. Tak przeliczając.
Jak ja tyle pieniędzy nigdy na oczy nie widziałem, nie?
No stary, czaisz w ogóle sprzedać i za, na Robuxy wszystko wrzucić i na Jumping Pet Simulator przeznaczyć? Mega. To by było niesamowite, co nie?
No.
No więc ja tak zgarniam po prostu ludzi do reakcji, więc jakby to, to tyle. Jakby więcej ci głowy nie zawracam i miłego grania. Szczególnie, że ty teraz najwięcej czasu chyba na jumpingu spędzasz też, nie?
Spoko, dzięki. Tak, ja idę znowu farmić pieniądze, potrzebuję smoczka. Ile, ile jest w ogóle na niego procent?
Właśnie. Jest pytajnik, pytajnik, pytajnik.
A, a tak bez pytajników? Jest szansa, żebyś powiedział, czy raczej sam nie wiesz?
Jest, uwaga.
Aha, no to nieźle się tam bawicie.
<laughs> Nie no, ale je, no Puzon ma cały set goldów.
Żółtych tych smoczków. Ale on gra całą noc, to się nie liczy. On jest jakiś specjalny, nie wiem.
No... No Puzon jest specjalny, to prawda. Również specjalna jest następna osoba, czyli Puzon. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry! Co tam?
Stary, słuchaj, bo jest generalnie smutna sprawa, co nie?
Zlurowałeś mnie, znowu mnie zlurowałeś po coś. I po co mnie lurujesz?
Słuchaj, słuchaj stary, widzisz te wszystkie pety za mną?
O co chodzi? Nie.
No właśnie, to są moje wszystkie pety w tym momencie.
Kłamiesz.
No nie, nie kłamię, stary. Nie mam...
Kłamiesz, wiesz skąd wiem, że kłamiesz?
No?
Jak klikniesz tab, to masz rapy i masz pięć trylionów.
Ale nie, bardziej mi chodzi, że to wszystkie moje huge pety, które, wiesz, które mam w tym momencie.
Nie! Nie, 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 nie! No huge'a nie masz, to co masz? Ja już się domyślam, znaczy wiem, że to...
<laughs> Hello guys.
Dorosłeś, Filip, w końcu dorosłeś.
<laughs> Czyli mówisz, że możemy dalej być przyjaciółmi.
Możemy.
Dobrze, dzięki Mateo. Chodź.
Ale to czekaj, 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 co ty robisz?
Co?
No trade me i daj mi go.
<laughs>
No daj mi go, co nie ufasz mi? Dobra, test zaufania, daj mi twojego peta.
Ale nie, bo ty mi go...
Daj mi go, po prostu mi go daj.
Ale, ale ty mi go chcesz podpisać, a on już jest podpisany.
Not Lemon? Co to jest za podpis?
Nie mam pojęcia, stary. O, kto to jest Not Lemon? Nie masz pojęcia, kto to jest? Halo. O, no właśnie. <laughs> No więc widzowie, jednak więcej reakcji już nie będzie, bo nie dość, że nie mam huge petów, to Titanica też już nie mam.
<laughs> Nie, no taki nie będę, Fifi. Ale nie mogę ci dać trade, bo masz włączone.
A, no to, to przepraszam, już mam.
<laughs> Dobra, ale gdybyś miał wybierać, okej?
No, gdybym miał wybierać, no.
To wolałbyś takiego czy takiego? Którego byś wolał?
Jeju, a który jest bardziej warty, tak szczerze?
No nie mogę ci powiedzieć właśnie, o to chodzi.
Nie no, no mi się wydaje, że mój jest chyba bardziej warty.
Dobra, to ci oddaję twojego. Miałeś wybór.
No miałem wybór. Dobra, to...
No to mój jest warty dwa takie.
Co?
<laughs> Chciałem, chciałem ci dać szansę zarobić, ale nie chciałeś, to nie.
Nie, no. No nie.
Twój jest warty trzy i pół, mój jest warty siedem.
No nie, no nie, no nie.
<laughs>
Ale powiem ci tak, Mati, ja bym się źle czuł, jakbyś mi dał tego Titanica dwa razy droższego.
Ja ci i tak dam jeszcze Titanica pewnie z jeden, dwa, trzy, pięć razy. Pewnie tak będzie.
A.
Chyba jak mi dasz jakiegoś Game Passika w Jumping Pet Simulator, to ci nawet dziesięć Titaników dam.
Mówisz?
No ja lubię Jumping Pets.
No, Jumping Pets, widzowie, jest...
Grałem przez dwadzieścia cztery godziny.
<laughs> Ej, to prawda, widzowie, Puzon zrobił streama dwa cztery H z Jumping Peta. A was dalej na trybie nie widziałem, a na przykład macie za darmo do odebrania Game Passy, Pet będzie za grupę, więc wbijajcie do grupy i no. Co, Mati?
Kod Puzonik.
Kod Puzonik też macie darmowego peta, to się zgadza, więc...
To prawda, polecam ten kod.
Kod Yoshi też jest fajny.
E, czekaj, czekaj, bo to tak działa? Tak działa? Ty, ty, takie promocje rzucasz? Ej, Fifi, pytanie mam, pytanie mam, pytanie mam.
No, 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 no.
Mógłbyś powiedzieć, jaki jest najlepszy kod?
Kod? No myślę, że kod, kod Puzonik jest, myślę, że najlepszym kodem, nie?
Na Jumping Pets?
W Jumping Pets, bo fajnego peta się dostaje, takiego mega...
Tak? Mega fajny pet się dostaje, naprawdę. Ja bardzo lubię Jumping Pets, tak samo jak ty lubisz tego pe peta, który wszedł wczoraj.
Mega... Tak, właśnie bardzo go lubię, stary. Mega rekin od tyłu.
Mega kino tyłu, tak samo jak Jumping Pets będzie y, rozwalało tyłu inne gierki.
<laughs> No tak.
<laughs>
Dobra, widzowie, w takim razie przejdźmy do kolejnej osoby, którą jest Kifi. Dzień dobry, witam pięknie.
A dzień dobry, a witam.
Witam, witam. Dawno cię nie było tutaj, stary.
<laughs>
Ogólnie przykra sytuacja. Za mną w tym momencie są moje wszystkie huge pety.
Czekaj, czekaj, gdzie? Gdzie, gdzie one są?
No właśnie ich nie ma.
Czemu? Co się stało?
Stary, nie mam żadnego huge'a już w tym momencie. Generalnie, jakby... No ciężko...
Ale to co, okradli cię w jakiś sposób, czy co to jest?
No dziwna sytuacja ogólnie się stała. Taka bardzo dziwna, bo jakby, jakby nie spodziewałem się tego, co, co się stanie po tym, jak, jak zrobiłem pewną czynność. No i ogólnie, generalnie wychodzi na to, stary, że wymieniłem wszystko na Titanica.
Wow!
Okej, dobra. Ja już chciałem ci tutaj mówić, że może dam ci jakieś moje huge pety, kurczę, skoro wszystkie straciłeś. <laughs> Ale dobra, dobra, już rozumiem, co to za strata. Taka strata to nie strata, mordo.
Moc. Taka strata to nie strata. Nie no, fajne, co?
Pod-, podpisany widzę przez partnera.
To te... Tak, to teraz jak w Metinie, nie?
<laughs>
Bierzesz i wychodzisz z gry. I usuwasz ze znajomych.
Chcesz mieć takie dwa, mordo?
<laughs> Załóż se, stary, załóż se i wejdź sobie na niego.
Dobra, już zakładam. Ojej, pięknie, pięknie.
Naciskasz sobie, patrz.
Fajnie, ej, zdjęło mi, patrz, patrz na mój wygląd. Nie wiem, czy to widzisz.
Co jest? Widzę, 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 zdjęło ci. Co jest?
Fute-, futerko mi zdjęło, nie wiem, co się stało.
Futerko ci zdjęło, ej, bez kitu. No, czyli podoba ci się, mówisz, podoba ci się.
Jak najbardziej, ej, no kozacki jest, kozacki jest. Ej, powiedz mi, czy to jest identyczny jak ma Węgorz? Bo chyba, chyba, chyba tak.
Chyba tak, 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 to jest, to jest ten sam, no, to jest ten sam.
Nie no, piękny, piękny. Zazdroszczę, zazdroszczę, już ci oddaję tutaj.
A dziękuję, dziękuję pięknie. Właśnie powiem ci, że jest fajny. Jakby chciałem tego Titanica, Staszek mi pomógł ogarnąć.
A.
No powiem ci, stary, tak. Nie wiem, po co mi ten Titanic, skoro cały czas gram w Jumping Pet Simulator, najlepszy tryb. Ale no widzowie, przynajmniej jest Titanic w pecie, więc jakby tutaj, e, no, po prostu jest, jest zaliczone.
Zaliczone. Jest, jest Pet Simulator zaliczony.
Pet Simulator, dokładnie tak, więc widzowie, w takim razie przejdziemy sobie do kolejnej osóbki.
Można grać w Jumping Pet Simulator teraz.
Barty Bomba. Siemaneczko, z tej strony Barty Szef. Nie no, ja jestem jakimś debilem, że ja zrobiłem taki wstęp. Co się stało? Czemu, czemu się znowu pojawiłem, zapytacie? Dlaczego nie nagrywa Filip? Co się w ogóle stało teraz? Co się wydarzyło się? No cóż, no nie ma kolejnej osoby, tak się zdarzyło się. Więc jestem ja i już teraz szybko wam zapodam reakcję na Titanica. Wow! A poczekajcie, zrobię może inną. Wow! Nie, czekajcie, może zrobię... Nie no, Filip, ja pierdzielę, skąd ty masz tego Titanica? No, to tu macie takie trzy reakcje do wyboru. Wybierzcie, która wam się bardziej podoba. jeden, dwa, trzy. W komentarzu możecie napisać. No i dlaczego jesteśmy w Jumping Pet Simulator? No bo co, bo widzicie, ja jestem lamusem, nie mam petów. <laughs> Czemu nie mam petów? A w piątek o godzinie osiemnastej zero zero jest aktualizacja, jest bardzo duża aktualizacja. I co? No i muszę sobie coiny nafarmić, nie? No bo oj, będzie grubo, będzie grubo, więc co? Więc ja sobie gram teraz. Aktualnie jeszcze montowałem właśnie teraz ten film i w tle sobie skakałem. I właśnie się dowiedziałem teraz, że nie będzie kolejnej kolejności osoby do Reactu, więc się dorzuciłem. Moją reakcję macie Jumping Pet Simulator godzina osiemnasta zero zero, a ja nie umiem skakać. Dziękuję za oglądanie tego pięknego filmu. Zostawcie suba, zostawcie lajka. Zapraszam w piątek o godzinie osiemnastej zero zero na Giga Update'or. Yy, no i co? Gówno, elo.